Dzisiejsze wydarzenie w naszej szkole, jak widać, odbywa się z dużym rozmachem. To oczywiście dzięki Państwa wsparciu, czy firmie D T S, czy firmie Pulsar. Bardzo dziękujemy, że nas Państwo wsparliście. To dzięki takim właśnie inicjatywom, które organizujemy w naszej szkole i Państwo nas wspieracie, mamy możliwość docenić naszych uczniów. czterdzieści osób, siedemnaście zespołów prezentuje swoje, swoje prace o bardzo różnym zakresie, od inteligentnych przejść dla pieszych, zabezpieczających osoby, jak to uczniowie nazwali, zombie, zombie smartfonowców, czyli osoby zapatrzone w telefony, po inteligencję budynków w postaci bramy przesuwnej sterowanej za pomocą systemu alarmowego. Tych projektów bardzo dużo. Cieszy nas to, że mamy tych uczniów takich twórczych, takich aktywnych, którzy tyle robią i że chcą się chwalić swoją wiedzą i chcą nabywać swoje nowe doświadczenia w takiej prezentacji swojej pracy wykonanej na forum publicznym.